Dzień dobry, witam serdecznie, witam w kolejnym programie. Dzisiaj o rolnikach, o Mercosur i o proteście, który to już 9 stycznia w Warszawie, wielki protest. Ale przepraszam rolników, pomimo że stoję za nim stuprocentowo, to chciałbym zapytać, dlaczego teraz? Dlaczego dopuściliście do tej sytuacji? Jak to się stało? Przecież wiedzieliście, co idzie. Wiedzieliście, co wam grozi. Przepraszam za to negatywne podejście, no i ale tak jakoś jest, tak czuję. No bo tych protestów było kilka, ale poza tym co szło? Czy w ogóle coś szło? No może przesadzam. Oj, naprawdę, chce mi się wzdychać głęboko. Rafał Mekler, czyli Ruch Narodowy i Konfederacja. Witam serdecznie, panie Rafale.
Witam serdecznie, pozdrawiam z Lubelszczyzny.
Witamy serdecznie, zanim przejdziemy do konkretów, chciałbym tylko zaprosić do subskrypcji, do lajkowania, udostępniania, komentowania, podawania dalej. Zachęcam do wsparcia, można nas wspierać, można postawić nam kawę, można wesprzeć w innej formie. I wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie tego materiału, za co bardzo dziękuję. Panie Rafale, czy to nie za późno? No bo jutro nagrywamy to 8, 9 jest z rana na Warszawie wielki protest rolników przeciwko Mercosur. Rozmawialiśmy kilka razy na ten temat. W wielu mediach się pan wypowiadał i wielu innych polityków Konfederacji, czy ogólnie nazwijmy to opcji na prawo, którzy przestrzegali, mówili, że to będzie koniec polskiego rolnictwa. Czy to nie jest za późno?
Ja uważam, że nigdy nie jest za późno, bo tutaj jeżeli byśmy spojrzeli na to z takiej perspektywy, powiedzmy, czym jest państwo, po co jest państwo, dlaczego mamy państwo, no to jeżeli mamy państwo i to państwo jest suwerenne, no to nigdy nie jest za późno, bo nie ma takich umów, z których nie da się wycofać, nie ma takich sytuacji, z których nie można w jakikolwiek sposób się wyplątać, tak? I tak samo taką sytuacją jest Mercosur, bo tutaj gdybyśmy na to spojrzeli holistycznie, no to szkody, które zostaną poczynione dla polskiej gospodarki, nawet polskiego bezpieczeństwa, no tu oczywiście można te wszystkie aspekty, w zasadzie należy te wszystkie aspekty wymieniać, bowiem no jest to posiadanie zdolności wyżywienia własnego narodu, no jest praktycznie zasobem, o który trzeba zawsze zabiegać, który każde szanujące się państwo powinno posiadać. A tutaj no, mamy taką sytuację, jaką mamy, ale ja bym nie popadał na pewno w jakiś taki fatalizm czy jakiś determinizm, w którym tak jakby świat się miał kończyć i tak dalej, bo to tak do końca nie jest. Rzeczywiście te protesty to nie są pierwsze protesty. Ja pamiętam, nawet w Lublinie organizowaliśmy kilka dni temu taką pikietę, gdzie właśnie nie chcieliśmy blokować z kolegami rolnikami, nie chcieliśmy blokować ulic, nie chcieliśmy blokować dróg, Zrobiliśmy pikietę pod Zamkiem Lubelskim, gdzie rozdawaliśmy przechodniom ziemniaki, rozdawaliśmy przechodniom cebulę, jabłka, płody rolne, rolnicze, po to, żeby zachęcić, żeby w taki sposób pozytywny przyciągnąć mieszkańców do tego, żeby patrzyli z tej perspektywy konsumenckiej, bowiem tutaj no jest to szalenie ważne, bo utrzymanie tego rolnictwa, tego zasobu, tak? I druga kwestia, żeby utrzymanie tego zasobu nie wiązało się z nadmiernym wysiłkiem państwa, no to musi się to rolnictwo tym rolnikom najzwyczajniej w świecie opłacać. I tutaj jest ten problem, bowiem to, z czym będziemy mieć do czynienia, to jest wynik gry geopolitycznej Zachodu Europy, a dokładnie Niemiec, obliczonego na przetrwanie gospodarki niemieckiej, bo Mercosur ma być tak na dobrą sprawę pewnego rodzaju wentylem dla ich produkcji, czyli miejscem, które pozwoli dać ludziom pracę, bo żebyśmy mieli świadomość, bowiem te samochody, drodzy Państwo, które pojadą do niemieckie samochody, które pojadą do krajów Ameryki, potencjalnie pojadą do krajów Ameryki Południowej, czy ta chemia, która jest produkowana w Niemczech, która pojedzie do Ameryki Południowej, to są podatki dla państwa niemieckiego, ale przede wszystkim to jest praca dla obywateli Niemiec. To jest praca i Niemcy obecnie całą tą pracę nawet na takim sztucznym podtrzymaniu prowadzą, bowiem informacja sprzed kilku tygodni, gdzie dowiedzieliśmy się, że Niemcy zamierzają kilkadziesiąt, tam dwadzieścia kilka miliardów euro wrzucić w dopłaty do cen prądu dla przemysłu, po to, żeby ten przemysł mógł produkować, tak, gdzie z perspektywy europejskiej no mamy tutaj zabieg, który gdybyśmy my chcieli tak zrobić, tak jak przypomnę, chociażby kiedyś było ze stoczniami polskimi, gdybyśmy my chcieli zrobić takie dofinansowanie, no to byłaby nielegalna pomoc publiczna, tak? Niemcy robią taki numer i to przechodzi, tak? I jest wszystko okej, gdzie patrząc na to z perspektywy europejskiej, to absolutnie nie ma nawet mowy o żadnym wolnym rynku, jest to nieuczciwa konkurencja, tak? Bo jeżeli ktoś dofinansowuje swój produkt po to, żeby ktoś mógł go sprzedawać taniej, dofinansowuje się koszty produkcji po to, żeby ktoś mógł go sprzedawać taniej, no to nie ma tu mowy o żadnym wolnym rynku, jest to po prostu sytuacja, w której jedno państwo wycina pozostałe po to, żeby przetrwać, bowiem no, miejmy świadomość, Europa jest w tym momencie w kryzysie, Wszystkie te powiedzmy takie wiodące gałęzie przemysłu europejskiego w tym momencie no, szorują brzuchem, chociażby ta branża automotive, tak, ta niemiecka. A akurat dlaczego? No, przyczyna jest prosta. Mamy też próbę równoległą do tego, albo inaczej, Mercosur jest skutkiem poniekąd Zielonego Ładu, bowiem Zielony Ład spowodował taką sytuację, w której właśnie gospodarka niemiecka popadła w tą zadyszkę, popadła w to spowolnienie i Niemcy, żeby w jakikolwiek sposób przetrwać, dać sobie po prostu czas, no to wymyślili ten Mercosur, który wcale pomysłem nowym nie jest, bo ten Mercosur już jest od kilkudziesięciu lat jako koncept on funkcjonuje, tylko teraz te wszystkie prace przyspieszyły, bo rzecz cała polega na tym, żeby gospodarka niemiecka przetrwała, a oczywiście mówię przy przyłożeniu tych regulacji Zielonego Ładu, chodzi o to, żeby gospodarka niemiecka przetrwała, żeby gospodarki takich państw jak Polska, które z jednej strony ich państwa nie będą w stanie dofinansowywać na takim poziomie jak Niemcy swojego przemysłu, to jest raz. Z drugiej strony wszystkie te regulacje związane z Zielonym Ładem plus polityki kompradorskie rządów pokroju Donalda Tuska doprowadzą do tego, że tutaj będziemy mieć tak jakby dla koncernów zachodnich swego rodzaju nowe otwarcie, bowiem no, gospodarka, przemysł lokalny, jaki do tej pory funkcjonował, on będzie się zwijał z racji tych niekorzystnych, toksycznych nomen omen reguł gry w Unii Europejskiej, będzie się zwijał, firmy będą albo uciekać stąd, albo będą po prostu się zamykać najzwyczajniej w świecie. A co będzie skutkowało tym, że ten, kto zostanie na polu bitwy, ten, kto zostanie na planszy tej gospodarczej, no będzie miał czyste przedpole, będzie miał w takiej Polsce nowe otwarcie, nowy rynek, czysty rynek, no, firm nie będzie, będzie swego rodzaju gospodarcza pustynia i o to właśnie chodzi, żeby powtórnie, tak jak po Balcerowiczu, wejść jeszcze raz w tą taką pustą przestrzeń, tak, którą tworzymy dziś, powiedzmy, za pomocą tego Zielonego Ładu.
Dobrze, w takim razie, bo wielu ludzi z tego szydzi nawet zauważyłem, szczególnie na portalu X, albo się śmieje, albo mówi, że to nieprawda. Czy Mercosur to jest koniec polskiego rolnictwa?
Czy Mercosur to jest koniec polskiego rolnictwa? To zależy od tego, jak państwo polskie do tego podejdzie do kwestii związanych z Mercosurem, bo jeszcze raz powtórzę to, co powiedziałem wcześniej. Po to mamy państwo polskie, państwo po to ma narzędzia w postaci ceł, w postaci różnych mechanizmów rynkowych, w postaci różnych mechanizmów związanych chociażby z certyfikacją żywności. Bo przecież my tak na dobrą sprawę, gdybyśmy dziś chcieli, znaczy inaczej, państwo ma narzędzia. Bo wyobraźmy sobie taką sytuację, że rzeczywiście ta umowa Mercosur jest podpisana, ta umowa Mercosur rzeczywiście zaczyna funkcjonować. Przecież my wcale nie musimy przyjmować tej żywności, wystarczy, że zaczniemy tą żywność badać i jeżeli aparat państwa będzie sprawny, to ta żywność tu nie wjedzie, a przecież jeżeli spojrzymy nawet na to jeszcze z innej perspektywy, jeżeli mamy, patrząc na statystyki, w takiej Brazylii uprawiane jest 4% całego areału, powiedzmy, ziemi uprawnej na świecie, a te 4% pochłania 21% pestycydów, środków ochrony roślin tak zwanych, no to my wiemy, że no jest to wysoce, wysoce niezdrowa żywność i wprowadzenie takiej żywności do Polski będzie skutkowało chociażby tym, że będziemy mieć za chwilę wykwit powiedzmy chorób nowotworowych czy jakichkolwiek innych komplikacji, które w dłuższej perspektywie czasu obciążą system zdrowia, który i tak jest obciążony. Przecież wiemy, że to nie jest żadna nowość, że oddziały onkologiczne są zamykane, przyjęć nie ma do szpitali i powiedzmy spowodowanie teraz, dołożenie dodatkowego czynnika, który spowoduje pogłębienie tych problemów, czyli obciążenie NFZ-u, jest też absolutnie niekorzystne z perspektywy państwa. I tak jak mówię, państwo ma narzędzia, państwo może sobie, przecież myśmy, mówiąc zupełnie szczerze, my jako Polacy wielokrotnie padaliśmy ofiarami, nasza produkcja rolna wielokrotnie padała ofiarą powiedzmy takich wnikliwych kontroli ze strony naszych sąsiadów, nie będę pokazywał palcem, ale pamiętna sytuacja chociażby z drobiem, w którym znaleziono bakterie, znaleziono jakieś niekorzystne substancje, co spowodowało, że na przykład, nie będę mówił o którym państwie, ale pewne państwo wprowadziło zakaz importu drobiu z Polski na przykład. Więc ja w mojej opinii żywność z Mercosuru absolutnie się w żaden sposób sama nie obroni. Wystarczy wprowadzić mechanizmy naprawdę tylko takiego rzetelnego badania tych płodów rolnych, tego mięsa, no tego wszystkiego, co przyjedzie z Mercosur i my jesteśmy w stanie tą żywność wyeliminować, tylko że do tego jest potrzebne niestety państwo polskie, aparat państwa polskiego, który będzie chciał działać. Możemy przecież, oczywiście to byłoby na kursie kolizyjnym, bo podobnie jak przypomnijmy sytuację ze zbożem z Ukrainy, kiedy Polska jednostronnie wprowadziła zakaz importu tego zboża. Oczywiście spotkało się to z restrykcjami ze strony Unii Europejskiej, z ogromną aferą, ze straszeniem karami i tak dalej. Ale gdybyśmy spojrzeli na to, tak jak mówię, z tej perspektywy wyższej, holistycznej, z perspektywy kosztów w dalszej perspektywie czasu, to być może nawet taka asertywna i nawet kolizyjna w pewnym momencie polityka z Unią Europejską na końcu i tak mogłaby się nam opłacać, tak? Bo przecież zdrowie Polaków jest tym takim aktywem niemierzalnym i nie powinniśmy go teoretycznie przeliczać nawet na pieniądze, tak? Bo oczywiście no to jest policzalne w sensie obsługi medycznej, ale w mojej opinii mamy dbać o to, żeby Polacy nie chorowali, tak? I tutaj te koszty, powiedzmy, są wtórne co do tego. Więc jeszcze raz podkreślę, Mercosur, jeżeli zostanie podpisany, jeżeli ta umowa rzeczywiście przejdzie, to nawet jeżeli przejdzie, to przy posiadaniu sprawnego aparatu państwa, przy posiadaniu państwa, które będzie zorientowane na korzyść w postaci zdrowia Polaków, bo też żebyśmy mieli świadomość, to nie będzie tak, że my słyszymy, że ta żywność będzie tańsza. Ona, drodzy Państwo, będzie tańsza przez chwilę, będzie tańsza do momentu, dopóki my, i oczywiście zakładam sytuację, że państwo nie podejmie żadnych działań, to ta żywność będzie tańsza do momentu, dopóki nie zlikwiduje się polskiej hodowli czy polskiej produkcji roślinnej. W momencie, jeżeli utracimy tutaj, a no przecież rolnicy nie będą produkować po to, żeby dokładać, tylko skończy się pewnie tak, że część rolników będzie zlicytowana, część być może jeszcze coś wymyśli, jakąś inną działalność. Nie wiem, no tutaj wiadomo, Polacy są kreatywni i zostaniemy bez własnej produkcji. Wówczas ta pozornie tania żywność będzie już droga. Dlaczego? Bo będzie jedyną dostępną na rynku, a lokalnej alternatywy mieć nie będziemy. Znowu nie będzie mowy o żadnym wolnym rynku, o żadnej konkurencji, a przecież to konkurencja pomiędzy podmiotami, które tworzą, produkują, skutkuje tym, że my jako konsument mamy z tego tytułu korzyści. Tutaj tego komponentu absolutnie nie będzie. Więc jeszcze raz podkreślę, Mercosur oczywiście należy wyeliminować. Nie można doprowadzić do takiej sytuacji, w której po pierwsze z perspektywy niemieckiej nawet my pozwalamy zdekomponować własne bezpieczeństwo żywnościowe, bo trzeba to nazwać wprost, ale gdyby do tego doszło, to mamy jeszcze aparat państwa. Ja jestem państwowcem i zawsze uważam, że dopóki mamy państwo, państwo jest zawsze najlepszym, naszą jedyną obroną przed korporacjami, przed siłami zewnętrznymi. To państwo gwarantuje nam wielowymiarowe bezpieczeństwo i dopóki mamy państwo, i daj Boże, żeby było zarządzane przez Polaków, nie przez kompradorów jak dziś, to my mamy zawsze się czym bronić. Tak? Unia Europejska to, czy Unia dziś jest, jutro może Unii nie być. Polska ma 1000 lat, Unia Europejska to jest tak naprawdę chwila z perspektywy istnienia Polski.
Panie Rafale, no, <laughs> proszę się nie gniewać, ale jakie państwo? Jakie mamy państwo? Nie mamy. No właśnie dlatego się tak boję. Boję się o polskie rolnictwo, boję się też o ten wątek, o którym pan wspomniał, że Polacy przy braku ochrony zdrowia będą jeszcze bardziej chorować przez to, co będą jeść, co będzie przychodzić, przyjeżdżać do nas z Ameryki Południowej. No i dobrze, czy ja analizując to, co jeśli chodzi o Mercosur, i to jest moje pytanie takie konkretne, ja dochodzę do wniosku, ja wiem, że ktoś powie, że przesadzam może, no ale jedynym ratunkiem przed Mercosurem, oczywiście to jest nie tylko to, bo się na to składa wiele innych rzeczy, jest po prostu polexit, albo jak mówi Rafał Ziemkiewicz, polescape, czyli uciekamy zaraz z Unii Europejskiej. Co pan na to?
Ja przypomnę, akurat napiję się jeszcze, Ruch Narodowy. Ja przypomnę, drodzy Państwo, i polecam każdemu z Was, żebyście sobie zajrzeli na stronę Ruchu Narodowego. My tam mamy zamieszczoną w 2019 roku już, wówczas już myśmy to zaprojektowali, plan bezpiecznego wyjścia awaryjnego właśnie, który Polexitu, plan Polexitu, tak? Więc jest tam szczegółowo rozpisane w różnych krokach kwestie związane z prawem, kwestie związane z zabezpieczeniem interesów gospodarczych, militarnych itd., itd. Na wypadek właśnie, gdyby Polacy doszli do wniosku, że z Unii Europejskiej wychodzimy. I tutaj dochodzimy do tego miejsca, w którym my jako politycy niestety mamy świadomość, że poparcie dla tego polexitu jest na poziomie 25%. To jest zbyt mało, to jest zbyt mało, żeby można było mówić o polexicie. O polexicie należy mówić, bo w polityce każdy wariant jest na stole. W polityce, jeżeli jest się polskim patriotą, polskim politykiem, to interes Polski jest nadrzędny nad interesami, które wynikają z jakichś różnych umów, sojuszy i tak dalej, i tak dalej. Te struktury, powiedzmy, te, w których możemy uczestniczyć, one są ważne, o ile, bo to też żebyśmy mieli świadomość, one są ważne dla Polski, o ile wnoszą dla Polski wartość dodaną. Jeżeli mamy taką sytuację, że sojusz zaczyna nam ciążyć, a tak zaczyna być w przypadku Unii Europejskiej, to należy ludziom to mówić. Tylko jeszcze raz powtórzę to o czym powiedziałem przed chwilą. Niestety nie ma w Polsce poparcia dla polexitu i oczywiście możemy mówić o tym, że Unia, powiedzmy, że można opuścić Unię, ale dopóki tego nie ma, odpowiedzialny polityk musi po pierwsze edukować społeczeństwo, pokazywać palcem, tak jak ja to robię niejednokrotnie, że Unia Europejska jest swego rodzaju nowotworem, który pochłania kolejne komponenty suwerenności państwa polskiego, bo Znowu wrócę na swoje podwórko transportowe. My w transporcie utraciliśmy suwerenność na przykład w relacjach z Ukrainą. Nie jesteśmy w stanie absolutnie o sobie decydować, nie jesteśmy w stanie absolutnie na tym kierunku nic zrobić. Mało tego, będę o tym jutro mówił wszystkim rolnikom, których spotkam, bo ciekawostka jest taka, że umowa Ukraina-Unia Europejska na polu transportu zawiera w sobie, drodzy Państwo, klauzulę, zawiera w sobie klauzule, które teoretycznie miały zabezpieczać polskich przewoźników. Teoretycznie w momencie, jeżeli byśmy wykazali, a jest to bardzo łatwe do wykazania, bo strata rynku z poziomu 40 kilku procent do 2%, no to jest szkoda dla nas, tak? To widzimy poważny uszczerbek. I my mamy w tej umowie analogicznej, która ma być zawierana z Mercosurem, mamy takie same klauzule bezpieczeństwa. Myśmy się niejednokrotnie do tych klauzul bezpieczeństwa odwoływali. Niestety w Unii Europejskiej absolutnie ci ludzie są głusi na to, na nasze żale. Stwierdzają, że no z ich perspektywy średnia unijna, jeżeli chodzi o szkodliwość Ukrainy, jest niewielka. No tutaj narzekają Polacy, narzekają Słowacy, narzekają Madziarzy, a cała reszta no to tak w zasadzie nie widzi szkodliwości, więc no wyciągając z tego jakąś średnią arytmetyczną, no to Polacy, no przykro nam bardzo, ale nie będziemy wam tych klauzul włączać. Mniej więcej taka jest narracja, tak, ze strony Unii Europejskiej. I ja będę jutro rolników ostrzegał, żeby nie godzili się na żadne klauzule, bo te klauzule zawsze są martwe, to jest mydlenie oczu. I to jest ten moment, w którym my jako Polska nie jesteśmy państwem suwerennym, w którym pomimo tego, że jakieś rozwiązanie nam szkodzi ewidentnie, bowiem branża transportowa bardzo cierpi, szczególnie w województwie lubelskim i podkarpackim, z tego tytułu, że właśnie Ukraińcy są zwolnieni z wymogu posiadania zezwoleń, pomimo tego, że nam to szkodzi, my nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić. Rzecz druga, która też jest takim koronnym dowodem na to, czym jest Unia Europejska, że jest nowotworem, który pochłania kolejne kompetencje, kolejne zakresy, które powinny przysługiwać państwom. To jest właśnie rolnictwo. Bo się okazuje, że dziś my w zakresie rolnictwa o sobie nie możemy decydować. To, co powiedziałem wcześniej, kwestia powiedzmy znowu tego kierunku ukraińskiego, bo tutaj przy Mercosurze my oczywiście się skupiamy na tym Mercosurze, ale tutaj nie zapominajmy o tym, że to jest Ukraina, jest cukier, który także będzie eliminował Polski. Jest bardzo wiele, są zwiększone kontyngenty wielu, wielu, wielu rzeczy, które przyjadą do nas z Ukrainy. To też będzie nam szkodziło, tak? I znowu wracając do tej Ukrainy, my tak samo nie mogliśmy tutaj w kwestii zboża podejmować decyzji suwerennych, zgodnych z interesem narodowym, zgodnych z naszą racją stanu, zgodnych z tym, co nam przynosi korzyść, a co nam przynosi szkodę. To w Unii za nas decydowano, mało tego, szantażowano nas karami. Rzecz kolejna, która znowu nowotwór Unii Europejskiej, który próbuje kolejne aspekty pochłonąć, no to jest chociażby kwestia bezpieczeństwa. No drodzy Państwo, przecież my słyszymy od Unijczyków, Że oczywiście oni nam pomogą, oni nam przyślą sprzęt wojskowy, tutaj te wielkie plany, tak, te zbrojeniowe i tak dalej, te ogromne plany Marshalla, które mają budować naszą tutaj siłę Unii Europejskiej, wszystkich państw, będą warunkowane czym? Kryterium praworządności. A kto będzie mówił, czy jesteśmy państwem praworządnym? To Unijczycy. W związku z czym no, to jest kolejny zakres, w którym my nie mamy suwerenności. I teraz coś jest i tutaj w tym wszystkim, w całej tej sytuacji jest jeszcze jedna groźba. Jest jeszcze jedna groźba, bowiem Unijczycy próbują zrobić ten sam manewr, który poprzedni rząd zastosował wobec rolników, przepraszam, wobec górników. Bo co się dzieje? Rolnicy dziś słyszą, że dostaną pieniądze za to, żeby po prostu siedzieli cicho. Dostaną pieniądze za spokój, tak? Tylko następnym krokiem będzie ta sama sytuacja, którą uczyniono z górnikami. Bo zwróćmy uwagę, że dziś cała Polska mniej lub bardziej, ale darzy sympatią tych rolników. Patrzy na nich przychylnie, bo każdy mówi, no oczywiście są powiedzmy głosy, że albo ma traktor, tak? Gdzie to nie jest traktor, tylko ja widzę leasing, widzę kredyt, a nie traktor, tak? Ja mam tak samo leasingi, mam kredyty, też i u mnie też stoi ciągnik, tyle że siodłowy, u rolnika stoi ciągnik, tylko tyle, że zwykły, ale ja mam świadomość, że to nie jest tak, że ktoś wyłożył milion czy półtorej z własnych pieniędzy na stół, tylko to jest bardzo często leasing, kredyt i to jest lina u szyi. I teraz co zrobiono z rolnikami, znaczy z górnikami? Dano im pieniądze i dziś my słyszymy, że górnicy są obciążeniem dla społeczeństwa, że dopłacamy do górnictwa, gdzie nikt nie powie, że my dopłacamy do likwidacji górnictwa. My nie dopłacamy do górnictwa, bo gdybyśmy górnictwa nie likwidowali, to górnictwo byłoby mniej lub bardziej rentowne. Oczywiście wymagałoby pewnej restrukturyzacji, tak? Bo powiedzmy struktura w bardzo wielu miejscach też jest archaiczna i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli coś... Ja teraz dygresja drobna. Kiedyś widziałem taką bardzo ciekawą grafikę, gdzie było dwoje starszych ludzi trzymających się za ręce i była jedna bardzo mądra sentencja, że ci ludzie są z czasów, kiedy rzeczy, które się popsuły, się naprawiało. Dziś żyjemy w czasach, kiedy rzeczy, które się popsują, się wyrzuca. I tak samo, czy to będzie górnictwo, czy to będzie rolnictwo, my musimy naprawiać to, ale nie możemy tego wyrzucać. I mam taką obawę, że jeżeli rolnicy dziś wezmą jakiekolwiek pieniądze od Unijczyków, to skończy się tak, że te pieniądze będą tą osią sporu która będzie dzielić rolników pomiędzy rolnikami a zwykłym społeczeństwem, zwykłymi ludźmi, którzy nie są rolnikami. I będzie to kolejne pole do polaryzacji, do antagonizowania Polaków, dzielenia Polaków, a wcale nie o to chodzi, żeby my w obliczu tych sytuacji, tych kryzysów, przed którymi obecnie Polska stoi i tych wyzwań, przed którymi Polska stoi, które są w wielu miejscach, widzimy przecież, że jest układanka geopolityczna, ona się bardzo, bardzo dynamicznie obecnie zmienia. Tutaj zachodzą procesy, które być może zacementują układ sił na następne dekady. Tak? I tutaj to, w którym miejscu będzie Polska w tej układance, jak się zachowa, jakie podejmie działania nawet pozornie bez konsekwencji jakichś szerszych, jak chociażby właśnie zachowanie rolnictwa, czyli bezpieczeństwa żywnościowego, czy zachowanie górnictwa, gdzie tak na dobrą sprawę, gdybyśmy chcieli, powiedzmy, budować, ja widziałem taką tezę u pana Cukiernika, że gdybyśmy wybudowali dzisiaj nowe bloki, nawet węglowe, ale ze zredukowanymi emisjami, to finalnie i tak mogłoby nam się to bardziej opłacać, bo po prostu mielibyśmy tani surowiec, czyli węgiel, tak? Więc to jest ten zasób, który też powinniśmy mieć. I tak jak mówię, przed światem ogólnie szereg wyzwań, jest szeroka perspektywa bardzo wielu poważnych zmian, które no, widzimy, że już się pewne procesy zaczęły. Zobaczymy, jak się skończą, ale Polska w tym wszystkim nie może pozbawiać się takich witalnych, podstawowych, fundamentalnych aktywów, które każde szanujące się państwo, które nie chce skazać swoich obywateli na głodowanie, na głód, państwo, które nie chce skazać swoich obywateli na to, żeby przy świeczce dzieci odrabiały lekcje, państwo powinno te aktywa zachowywać. I to jest pierwsza rzecz, którą ja wymagam od państwa. Rzecz druga, którą wymagam od społeczeństwa, tego, żeby było społeczeństwem świadomym. Żeby właśnie to, o czym pan redaktor powiedział, w kwestii tej świadomości, czym jest Unia Europejska, ja bym chciał, żebyśmy my mieli takie społeczeństwo, w którym 70, 80, 90% ludzi ma świadomość, czym Unia Europejska jest i my wówczas możemy zacząć rozmawiać dyskusję, możemy zacząć wówczas dyskusję o polexicie. Realną, która ma przełożenie na społeczeństwo, bo my możemy jako politycy oczywiście, musimy nawet o tym mówić, tak? Tylko dopóki społeczeństwo nie będzie mieć świadomości tego, że jest to powiedzmy kierunek, w którym na przykład będziemy zmuszeni zmierzać, to dopóki społeczeństwo takie nie jest, to my jako politycy naszą rolą i odpowiedzialnością jest edukowanie, jest pokazywanie na przykładach, ale nie możemy nic robić wbrew ludziom najzwyczajniej w świecie.
Rafał Mekler, Konfederacja, Ruch Narodowy. Żeby już, to można pokazać jeszcze raz kubek. <laughs> Żeby nie było. Bardzo dziękuję za te słowa, za za tę rozmowę. No 25% ponoć już chce Polaków, albo myśli o...
Tak.
Bo chyba i tak duży przyrost.
Więc, ale to jest nasz urobek. <laughs>
No na pewno. No ale myślę, że będzie więcej. Jak już zobaczyłem rachunek za prąd przez ostatnie 2 miesiące, to i będzie jeszcze lepiej.
Ale panie redaktorze, przecież nie, już jedno zdanie tylko, przecież nie przypadkiem ETS 2 przełożono na rok 2028, bo w roku 2027 w 7 państwach Unii Europejskiej będą wybory. Oni mają świadomość tego, że wprowadzenie ETS-u zgodnie z planem spowodowałoby wzrost nastrojów eurosceptycznych i wzrost notowań partii takich jak moja.
No oby tak było, oby tak było. Jeszcze raz, Rafał Mekler, dziękuję serdecznie za rozmowę, dziękuję Państwu, zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, udostępniania, komentowania, podawania tego materiału. Bardzo ważny materiał o tym, co trapi polskie rolnictwo w kontekście Mercosuru, nie tylko oczywiście. Zachęcam do wsparcia, można postawić nam kawę, można wesprzeć w innej formie. W opisie tego materiału znajdziecie wyjaśnienie, jak można to zrobić i z góry dziękuję. Dziękuję za uwagę, kłaniam się nisko, do zobaczenia, do widzenia.